Dzień dobry, Katarzyna Szymańska. Piszę bloga i tworzę kanał. Od nowa zaczęłam swoje życie. Dzisiaj mam gościa w domu, który też zaczął życie od nowa. Cześć, Przemek. Od nowa. Cześć, Przemek.
Cześć, witam Cię, Kasiu.
Dziękuję, że przyszedłeś i chcesz się podzielić swoją historią. Przemku, powiedz mi tak, jeśli chodzi o Twoją historię, to jest temat alkoholu, czyli po prostu można powiedzieć, że byłeś alkoholikiem, czy jesteś alkoholikiem? Jak to się w ogóle mówi?
Ja jestem alkoholikiem.
Tak.
No, na dzień dzisiejszy jestem trzeźwym alkoholikiem.
Tak.
Jestem trzeźwym alkoholikiem od ponad 5 lat.
Gratuluję.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo.
<laughs>
I cieszę się z tego powodu. Alkoholikiem się już jest do końca życia.
Tak.
To jest choroba, którą można zatrzymać, nie wyleczyć.
Mhm.
Cieszę się z tego powodu, że przez 5 lat nawet nie miałem próby zapicia.
Okej.
W momencie, kiedy na przykład wiem na przykład z doświadczenia, że podeprę tu się wiedzą od kolegów, którzy na przykład potrafią po roku, czy po pół roku, czy po miesiącu zapić, ale jednak dalej na przykład starają utrzymywać tą abstynencję, nie?
Okej, czyli po prostu pomimo tego, że wiesz, że gdzieś tam mówisz nie, nie chcę pić, to jednak są gdzieś tam pokusy, tak? I one gdzieś tam wracają.
No są te pokusy. To jest najgorsze to, że kiedy jesteśmy w miejscach, gdzie się znajduje alkohol, jest wiele wyrzeczeń.
Mhm.
Trzeba zawsze w danych momentach pamiętać się, kim się jest, nie?
Tak.
Nie można czuć się takim, jakby to powiedzieć, że nie piję, już jest super i mogę iść na całość, że mnie to już nie dotyczy, nie?
Tak.
Muszę cały czas po prostu kontrolować to, bo ten mechanizmy, te wyzwalacze, które są dookoła nas, czyli wystarczy zapach.
No, no. Kontrolować. Okej. Tak.
Czy wystarczy przejść przez regał, ten w sklepie, gdzie jest regał z alkoholami i to już wystarczy, nie?
A, tak, tak. No.
Zawsze ci gdzieś tam w tej podświadomości działa to, że chcielibyśmy się, no,
Okej. Mhm. Mhm. To znaczy, wiesz, ja miałam problem z cukrem. Myślę, że to też jest poważny nauk. Troszkę podobny do alkoholizmu, ponieważ jak ja przeszłam na taki odwyk bezcukrowy, to muszę Ci powiedzieć, że po tygodniu normalnie, wiesz, taką trzęsiawkę miałam.
tak.
I ludzie sobie nie zdają sprawy, że cukier ma taki ogromny też wpływ. Natomiast właśnie powiem Tobie, że jeżeli gdziekolwiek przechodzę, bo ja byłam uzależniona od czekolady, Przechodziłam, bo teraz już nie. I dlatego chciałam Ci się zapytać, jak przechodziłam kiedyś właśnie przez te regały, gdzie była czekolada i ten zapach, to wiesz, wzbudzał we mnie. W tej chwili już tego nie mam. Jestem też 5 lat, tak jak Ty, gdzie po prostu zaczęłam życie od nowa i muszę Ci powiedzieć, że mogę iść do swojej ulubionej cukierni, którą kiedyś uwielbiałam i mogę siedzieć, ktoś będzie jadł tego czekoladowego torta i mnie nie rusza już.
No, ja mam podobnie, czyli to jest podobnie. Mogę być w miejscach już teraz, gdzie się podaje alkohol, ale to zawsze właśnie odzywa się tam w tej podświadomości.
Tak, tak,
Ja na przykład podam taki przykład, gdy byliśmy w Gdańsku latem, tak po prostu pozwiedzać i poszliśmy do restauracji i było dosyć ciepło, bo to był początek maja i stwierdziłem, że tak mi się chce pić, że niczym innym się nie napił jak piwem, bo to już mi po prostu zostało, że się napiję, tylko tym piwem się napiję, nie?
tak. Mhm. Gdzieś tam zostało. Może. <laughs> No. Tak.
No i też miałem właśnie problem, nadużywałem Pepsi też, nie? Bo to wiadomo też jest nikotyna wewnątrz.
Mhm. Mhm.
I stwierdziłem jednak, że wolę napić się tą szklaneczkę Pepsi i ugasić to pragnienie, niż spróbować alkoholu.
Tak. Tak.
Pamiętam też, że na samym początku, rok temu, nie?
To było rok temu? Okej.
No, pamiętam też właśnie, że takie miałem też zdarzenie, kiedy wyszedłem pierwszy raz z terapii alkoholowej, podjechałem do sklepu i kupiłem sobie piwo 2%.
Mhm. Tak.
To było po pierwszej terapii, po pierwszym spotkaniu alkoholowym.
No właśnie, bo jeszcze powróćmy do tego, że jak to się zaczęło w momencie, kiedy powiedziałeś stop, wystarczy, dosyć. Ja chcę być zdrowy.
Znaczy, to właśnie dużo czynników takich zewnętrznych było, problemy w życiu, problemy takie, których nie potrafiłem sobie rozwiązać, czyli to były takie problemy emocjonalne.
Tak.
Tak naprawdę to przyszedł taki moment w moim życiu, że powiedziałem sobie po prostu dość.
Mhm.
I byłem tak już zmęczony tym piciem. Ja odczuwałem takie zmęczenie, ale bliscy, otoczenie, oni na pewno byli bardziej zmęczeni tym wszystkim, tym moimi zachowaniami, nie?
Mhm. Tak.
Także dzisiaj po prostu to było też taki impuls, żeby po prostu przestać, skończyć z tym.
Mhm.
Wiadomo też, w jakimś stopniu moja partnerka obecna też mi w tym pomogła.
Mhm. Bo wcześniej miałeś inną partnerkę.
Inną partnerkę.
Tak. I ona przechodziła z tobą te wszystkie rzeczy.
Przechodziła też ze mną te rzeczy.
Jak to jest ogólnie w domu, bo też masz dzieci. Jak to jest, jak wiesz, jest się alkoholikiem i te emocje po prostu przechodzą przez, wiesz, przez dom, przez rodzinę, przez żonę, bo to żona była, prawda?
Tak, tak. To są, tak naprawdę będąc alkoholikiem, to jest się nieobecny w domu.
Okej.
To niby jesteś, a tak naprawdę cię nie ma, nie?
Nie ma.
Bo tak, bo wszystko schodzi na jeden temat, żeby się po prostu napić.
Żyjesz obok. Mhm. Mhm. A powiedz mi, czy na przykład osoby, które z tobą żyły, Czyli właśnie żona, ona ma wpływ na przykład na takiego alkoholika, czy raczej po prostu to jest tak silne, że nikt nie ma wpływu? Jak to oceniasz?
To raczej to można wziąć pół na pół, bo jeżeli to jest kwestia tylko i wyłącznie człowieka i jego tego jakby chcieństwa, można to tak nazwać, bo czy zacznie coś sobą robić, czy nie zacznie.
Okej. Mhm. Mhm. Tak. No.
Dlatego uzależnienie, po prostu z uzależnieniem trzeba sobie samemu poradzić,
Poradzić. Tak.
aczkolwiek alkoholik, czy pracoholik, czy uzależnienie od narkotyków, te wszystkie inne, pracoholik, tak, seksoholik, narkomania, nie?
Od pracoholik. Tak. Tak.
To są po prostu rzeczy, które no niestety ktoś ci w tym nie pomoże, dopóki sobie sam nie pomożesz, nie?
Dokładnie. Dlaczego o tym pytam? Dlatego, że zazwyczaj jest tak, że nasi domownicy, nasza rodzina chce bardzo pomóc nam, bardzo dużo energii traci na to, że chce po prostu nas wyciągnąć z tego, a tak naprawdę nie ma wpływu, ponieważ ta osoba, która jest uzależniona, która jest chora, to musi sama jakby podjąć decyzję o tym, że chce po prostu leczyć się, czy chce po prostu jakby odsunąć to wszystko i zacząć życie od nowa. Tak jak ty zacząłeś.
Tak, tu najlepiej w takim przypadku jest się odsunąć od takiego człowieka.
Okej, czyli żeby dotknął dna, tak?
Tak, żeby sięgnął tego dna po prostu, a tak jak tu wspomniałeś, że kiedy będziemy pomagać i chodzić i mu przykładowo klepać, nie pij, nie ćpaj, nie rób tego, no to ta osoba czuje się tak bezpieczna i ona dalej to będzie wchodzić, nie?
No. Tak. <laughs> Mhm. Tak.
Po prostu każdy, jak ja sam wiem osobiście, już prawie sięgnąłem tego dna, nie? No bo przyszedł taki okres.
Mhm. A co to jest to dno dla ciebie?
To dno to jest takie po prostu, kiedy zostajesz praktycznie sam z swoim problemem.
A, okej.
Wszyscy od ciebie się odsuwają, tracisz coś w życiu, choćby nawet rodzinę, bo wiadomo, czy hazard nawet przyjdzie w momencie uzależnienie hazard od hazardu, no to hazard to jest tragedia, no to wtedy tracisz praktycznie wszystko, no bo ponad to wszystko stawiasz tylko swoje uzależnienie, nie?
Odsuwają. Mhm. Tak. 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 Mhm. Mhm. Tak.
I dlatego w takich momentach no najlepiej jest się odsunąć i nie pomagać, no bo ja wiem po sobie, nie?
Mhm. Mhm. Tak.
Wiadomo, że nie możemy całkowicie się odsuwać od osoby uzależnionej, nie?
Mhm. Trzeba mieć kontrolę gdzieś tam, tak?
Gdzieś tam jakiś tam delikatny kontakt, że no po prostu nie ma, no to przysłowiowo nie można powiedzieć tak, jakbyś psa ktoś wyrzucił za drzwi i koniec, nie?
Tak. Tak, tak, tak.
No.
No rozumiem. Mhm. Powiedz mi, jak to się zaczęło? Ty zacząłeś, w sensie to, że pojawiło się to słowo od nowa, czyli zacząłeś chodzić po prostu do psychologa na jakieś spotkania.
Ja zacząłem chodzić na grupy AA, nie?
Jak to wygląda?
Do Centrum Uzależnień.
Mhm. Tak.
Postanowiłem właśnie sobie pomóc i to jest dosyć długotrwały etap.
Mhm.
Minęło 5 lat, też właśnie miałem po drodze potknięcie, ale tego typu, że jak skończyłem już tą wstępną, podstawową grupę, potem poszedłem na grupę pogłębioną, no i na tej pogłębionej myślałem sobie, że już wiesz, jest wszystko w porządku, że nie muszę chodzić, a tu jednak nie.
Mhm. Wszystko dobrze. Mhm. Czyli to jest proces, to jest proces praktycznie do końca życia.
Bo jeżeli to jest proces do końca życia, że ja tą grupę pogłębioną ukończę, ale to musi jeszcze upłynąć gdzieś około 3 lat.
Tak. Mhm. Okej.
Ja muszę być gotowy, czy na przykład dostanę jakąś informację zwrotną na grupę, że jestem gotowy do funkcjonowania w życiu, gdzie nie muszę otrzymywać pomocy, nie?
Mhm, mhm.
Dlatego dzisiaj ja po przerwie tam jakiejś chyba dobrej półrocznej, gdzie też przez moje zachowania, moje problemy z emocjami też gdzieś zaczęło się po prostu delikatnie rujnować życie w związku.
Tak.
Postanowiłem tam wrócić i zacząć od nowa i jestem z tego zadowolony.
I zacząć znowu od nowa. Mhm.
Cieszę się to, że tam właśnie wróciłem i jest po prostu tak by czuję to satysfakcja, nie?
Satysfakcja. Mhm.
Także na przykład nie pijąc 5 lat, wiele życiu zmieniłem, nie?
Tak.
Wiadomo, że
Inna świadomość jest, prawda?
inna świadomość, ale
Mhm.
to nie jest tak, to nie jest cudowny lek, żeby poszedłem na terapię, jest wszystko ok.
Mhm.
To jest długi proces.
To jest część tego sukcesu.
To jest sukcesu, nie?
Okej.
Także my, powiem ze swojego przykładu, że nie zdawałem sobie przez 35 lat mojego życia i okres praktycznie 20 lat takiego powolnego nadużywania alkoholu, że to nie stanie się nic w jedną chwilę, że to będzie teraz trwało na kilka kolejnych lat, żebym ja wrócił do normalności, nie?
Mhm. Tak. Mhm.
No, dlatego
Czy jesteś świadomy na przykład tego, że to, że zostałeś alkoholikiem, jest to powiązane z jakimiś efektami z dzieciństwa?
tak, to życie rodzinne bardzo ma duży wpływ na nasze zachowania w dorosłym życiu.
Tak. Mhm. Tak. Czyli to, co przekazują nam rodzice, nauczyciele, prawda, otoczenie, jak jesteśmy w wieku takim dziecięcym, to praktycznie zbieramy informacje, prawda? A później one jakby odbiciem lustrzanym są i gdzieś tam emanują w naszym życiu.
Tak. Bo często jest tak, że jeżeli zdarza się, że dzieci, którzy dorastają w domu, gdzie jest alkohol, gdzie ojciec jest alkoholikiem lub matka, powielają te błędy.
Mhm. Tak.
Ale też jest tak, że na przykład nie ma tego alkoholu, tak jak na przykład u mnie w domu nie było, ale po prostu tak, złe towarzystwo, gdzieś po prostu pojawiło się problem z emocjami, bo wiadomo, gdzie nie ma rodzin idealnych, gdzie zawsze pojawia się jakiś problem.
Mhm. Mhm. Tak. Tak. Tak.
I potem w życiu dorosłym, nie radząc sobie z tymi emocjami, z problemami, łapiemy się najprostszych rzeczy, które potrafią nam ulżyć w życiu.
No, no i to na chwileczkę, tak.
Nie?
One są taką iluzją.
No. Tak, właśnie to, bo alkoholik to jest bycie, życie w iluzji.
Mhm. Tak, tak.
Okradanie, nie?
Tak, tak.
Samego siebie czy rodziny na przykład, choćby z pieniędzy, które żeby mieć, żeby się napić, nie?
Tak, żeby mieć, żeby napić.
Dlatego w większości ludzi uzależnionych, czy sam o sobie mogę powiedzieć, uciekają się do różnych rzeczy. Na przykład ja będąc dzisiaj alkoholikiem, na przykład zamieniłem sobie pewne rzeczy, też na przykład bardzo dosyć dużo nadużywam kawy, zwróciłem uwagę, nie?
Mhm.
W którymś etapie w życiu tak, zamienniki i na przykład uciekłem też trochę w pracę, nie?
A, rozumiem. Zamienniki takie. Mhm. Mhm.
Żeby po prostu nie mieć tych wolnych chwil w życiu.
Mhm. Tak, chwil, żeby mózg nie jakby nie wziął kontroli nad tym.
No. No właśnie, to jest właśnie ten problem, którym się borykam do dzisiaj, ale to jest w miarę kontrolowane przeze mnie i cieszę się z tego, nie?
Tak. Mhm. Mhm. Bardzo. Ja też. Ja się cieszę z każdego, kogo spotykam na drodze, ponieważ tak naprawdę my gdzieś tam nasze drogi się połączyły ze względu na terapię Gersona, bo w którymś momencie powiedziałeś: Kasia, ja chcę się oczyścić tak jak ty.
Tak.
<laughs>
No, to jest właśnie fajne, nie?
Tak, i to był taki kolejny jakby etap u ciebie, prawda? Że chciałeś po prostu jakby nie tylko tutaj oczyścić, no bo wiadomo, jak chodzisz na terapię, no to oni tutaj oczyszczają głowę, myśli i tak dalej, ale też trzeba oczyścić jakby organizm z toksyn, tak?
Tak, tak. Głowę właśnie, tak. Tak, tak. No.
Czyli po prostu zdałeś sobie sprawę, że następny etap, kurczę, no jest jakaś tam Kasia, tak, oczyszcza się <laughs> i przyjdę.
Jak jest, tak, tak. No bo to jest fajne porównanie, mówisz, bo tak, nie oczyszczę sobie jako alkoholik i nie wytępię tego nałogu tabletką, tak samo nie wytępisz z siebie chemii czy różnych związków tabletką, tak?
Tak. Tak. Mhm.
Dlatego musi to wszystko być naturalne, gdzie ty to po prostu pokazujesz nam, w jaki sposób to funkcjonuje i z tego się bardzo cieszę, nie?
Dokładnie. Tak. Tak. Powiedz mi, przechodząc właśnie na to troszkę zdrowe odżywianie, bo można powiedzieć, że troszkę już przechodzisz, prawda? Bo macie wyciskarkę już, wolnoobrotową, pijecie soki, tak?
Mamy wyciskarkę, no, pijemy soki.
Tak, i to wszystko, jak ten proces zaczyna się.
Zaczyna się wszystko. Takie mam jeszcze takie, może nie do końca takie postanowienie, że po prostu jeszcze do końca roku tego jakieś tam rzeczy jeszcze odłożymy całkowicie w domu i od nowego roku będziemy pracować tak już porządnie nad sobą.
Mhm.
Chociaż nic w życiu mi tak fajnie nie wyszło, jak właśnie przestałem pić. To było jedno z rzeczy, które mi bardzo, w sumie sobie myślę, łatwo mi przyszło, żeby rzucić alkohol.
Okej.
Naprawdę? Tak łatwo można?
Tak. Łatwo mi tak to przyszło, że właśnie tylko ten jedno piwo było po pierwszej terapii i do dzisiaj, jak tu siedzę z Tobą, mogę powiedzieć z czystym sumieniem i sercem, że nie napiłem się grama alkoholu, nie?
Tak. Dobrze, to ja Ci coś powiem. <laughs> Jak przechodziłam właśnie ten moment, gdzie oczyszczałam ten organizm, tak, poprzez właśnie ten cukier, to wyobraź sobie, że po tygodniu przyszła taka dylerka, tak jak mówiłam, po prostu, no tak, ta trzęsiawka taka. I wyobraź sobie, że pojechałam do mojej cukierni, przyjechałam raz, drugi, trzeci, za trzecim razem weszłam do tej cukierni mojej ulubionej i mówię tak, ale nie kupię sobie, tak jak ty, ten alkohol. Nie kupię sobie czekoladowego torta, tylko kupię sobie 3 pączki, wiesz, <laughs> nie?
No, no.
I po prostu chciałam jakby usprawiedliwić się i tak, i w momencie oszukać siebie.
Oszukać.
I wyobraź sobie, że zjadłam te pączki jak taki potwór ciasteczkowy i po chyba 2 godzinach po prostu no totalnie odjechałam, bolał mnie strasznie brzuch, organizm po prostu dostał takiego szoku, dlatego że wiesz, wcześniej dostawałam jakieś zioła i tak dalej na wytępienie tej kandidy. I muszę Ci powiedzieć, że od tamtej pory właśnie bardzo duży dystans mam do cukru. Więc tak to jest, widzisz, to jest bardzo...
No, a tu na przykład, wiesz, u mnie jako alkoholika funkcjonowało to na początku, że właśnie takie rozdrażnienie i właśnie i problem wynikający z tymi emocjami, nie?
Tak, tak,
No bo gdy piłem, moje zachowanie było drastyczne, nie?
tak.
Czasami myślałem, że wiesz, jestem duszą towarzystwa, to jest fajnie, że przysłowiowo Boga za nogi złapałem, nie?
Mhm. Tak. Wszyscy Cię lubią, bo ty...
No i ta, że to, nie? A tak naprawdę jak wiesz, to było żałosne, to było po prostu, wiesz, gdzieś sobie przypomnę takie rzeczy, to no boli to, boli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Staram się to sobie przebaczyć sobie, no ale to nie jest tak łatwo, nie?
Mhm. Mhm.
Poczucie winy duże, duże przychodziło, nie? Poczucie winy.
Mhm.
I kurczę, wiesz, no i no 5 lat to jest jeszcze mało, żeby po prostu dzisiaj powiedzieć, że tak naprawdę, że jestem niewyleczony, ale zdrowy, nie?
Mhm.
No bo to jest, tak jak mówiłem, proces.
Tak. To jest proces ale wiesz, ale to jest też fajne, że po prostu byłeś świadomy na tyle, żeby jakby wejść w to i żeby powiedzieć wystarczy.
Tak. No.
Teraz się biorę za siebie.
No.
Przemku, ponieważ rozmawialiśmy o tym, że tak naprawdę kobiety, które żyją z alkoholikiem, mają no, w życiu bardzo tak troszkę źle. Powiedz mi, co mógłbyś powiedzieć takim kobietom, czy potrafiłbyś powiedzieć takim kobietom, jak powinny się zachowywać i co powinny zrobić?
Głównym takim czynnikiem właśnie jest to, że co ja mogę powiedzieć i przekazać, to żeby Ja bym mógł to osobiście, bo to nie jest tak, to jest za długi temat, żeby to po prostu powiedzieć, ale kobiety, które by chciały na przykład dotyczące czegoś, na przykład jakichś pytań zadać Tobie czy ten, to ja mogę z chęcią odpowiedzieć, żeby po prostu pokazać jako alkoholik, jakich czarów, jakich różnych iluzji używają alkoholicy, tak samo jak ja, żeby po prostu wiedziały, jak się zachować w domu i na co zwracać uwagę, żeby nie, no jakby mówiąc wprost, nie być ofiarą tego, tak?
Tak. Tak. Mhm. Mhm. Okej, a podasz nam jakiś przykład?
No. No na przykład chodzi, jest prosty przykład, nie?
Tak.
Nie chodzić za takim alkoholikiem. To jest jeden przykład.
A.
Nie chodzić za nim, nie pomagać mu, nie?
Tak.
Przykładowo większość kobiet robi tak, że jak mąż przyjdzie pijany, głaszcze.
Głaszczu. No.
Kochanie, chodź, buciki ci zdejmę. Rano gorący kubeczek, bo jesteś chory.
Tak, tak. Rosołek.
No, albo piwko mu przyniesie, nie? No, no.
<gasps> O rany.
To właśnie, to są właśnie z tych najgorszych rzeczy, nie?
Dobrze, ale to kobiety robią ze względu na to, że myślisz, że się boją?
Boją albo po prostu współuzależnienie, albo strach przed tym, że w domu może się po prostu rozwinąć jakaś zła sytuacja, czyli przemoc, nie?
A. A, okej.
Psychiczna przykładowo, nie?
A,
Najlepsze to jest właśnie to wtedy, kiedy kobieta mieszka z takim człowiekiem, który pije, ćpa, czy ma inne uzależnienia, ona sama wtedy powie tobie, z czym ma problem, to wtedy możesz jej na bieżąco odpowiedzieć, nie?
mhm. A, odpowiedzieć. Mhm.
Bo to w większości, praktycznie 80% osoby uzależnionej to są same kłamstwa.
Mhm. Mhm.
Same kłamstwa, nie?
Czyli jeżeli ktoś jest od czegoś uzależniony, to kłamie.
No. Kłamie. To jest jedno wielkie kłamstwo i tylko
Dlaczego kłamie?
żeby się napić, naćpać, żeby po prostu zrobić, obwinić tą drugą osobę.
Okej.
To jest najważniejsze w tym, nie?
Okej. Muszę Ci powiedzieć, że bardzo się cieszę, że coraz więcej spotykam osób, które jakby otwarcie o tym mówią, bo tak jak wspominaliśmy na początku, to jest temat tabu, wiesz, to nie, nic tu nie mówimy. A jednak ja uważam, że trzeba się po prostu troszkę podzielić tym, żeby ludzie jakby wiedzieli, że można wyjść, można mieć po prostu takie, wiesz, poczucie sensu życia i tego, że warto, tak? Warto zrobić to przede wszystkim dla siebie, bo jeżeli zrobisz to dla siebie, to emanuje to po prostu na rodzinę, na partnerkę, na dzieci, prawda? Bo to później emanuje.
Tak. Ja tu jeszcze, Kasia, bardzo ważną rzecz dodam, że w momencie, kiedy alkoholik, narkoman, czy pracoholik, czy inne uzależnienie zaczyna się leczyć, to partner musi też zacząć, musi, czy, no możemy to źle powiedzieć, powinien też skorzystać właśnie z terapii.
Tak. Tak. Powinien. Mhm. Uczęszczać. A, czyli uczęszczać po prostu na tę terapię.
Tak, ponieważ
Mhm.
Samo picie, przynajmniej moje, nie wystarczyło do tego, żeby już wszystko się zazębiło w tym związku.
Mhm.
Żeby te trybiki zaczęły działać życia, nie?
Okej. Tak.
Bo to na początku może one, te trybiki fajnie się zazębiają, ale potem dochodzą zgrzyty.
Mhm. Mhm.
Bo tak naprawdę ktoś, kto jest uzależniony
Tak.
i osoba żyjąca z tą osobą uzależnioną nie potrafią w dalszym życiu sobie poradzić i żyć ze sobą, bo zaczynają się zmiany.
Tak. A. Mhm.
Czyli osoba, która nie piła, jest współuzależniona i często dochodzi do tego, że takie na przykład małżeństwa czy pary się rozchodzą, bo nie potrafią sobie poradzić tym wszystkim.
Tak. Tak. Mhm. Mhm.
Alkoholik sobie na przykład nie potrafi poradzić w trzeźwym życiu już, nie? Z partnerką, nie? Albo partnerka sobie już nie radzi z nim, nie?
Mhm. Rozumiem. Mhm.
Ja chcę sobie pomóc, a na przykład z moją partnerką obecną, ona też chciała sobie pomóc.
Mhm. Mhm.
I właśnie mogę dzisiaj powiedzieć, że te trybiki życiowe takie zaczęły fajnie jeden w drugi wchodzić i to
Ponieważ ona chodzi też na terapię.
ona chodzi też na terapię i to fajnie się wszystko zaczęło.
Okej. Mhm.
Ale na początku przestałem pić, to te trybiki się kręciły.
Mhm.
Potem doszło do, jakby nie wchodziły w te swoje miejsca.
Mhm. Mhm.
No i dzisiaj jest taki okres, że te tryby zaczęły funkcjonować, tak by było dobre smarowanie i to ładnie funkcjonuje.
Spalenie. Aha. Rozumiem.
No to tak można wytłumaczyć na prostych takich rzeczach, tak?
<laughs> Tak, tak, oczywiście.
Bo czasami, no, czasami nieraz nie wytłumaczysz komuś coś, a jak coś namalujesz graficznie, to prędzej zrozumie, nie?
Mhm. Oczywiście. Tak, a zwłaszcza dla mężczyzn, wiesz, dla mężczyzn fajnie jest malować, to oni tak odbierają to lepiej.
No. Tak, nie?
<laughs> Jesteś teraz szczęśliwy?
No jest fajnie. Teraz tak.
<laughs>
No i szczęśliwy jestem z tego powodu, że mogę to po prostu jako alkoholik powiedzieć, mówić o tym i mogę komuś po prostu tym pomóc, nie?
Mówić, no. Tak, to jest super.
No.
Bardzo się cieszę.
Także kobiety muszą naprawdę... Kobiety nie wiedzą o tym, że no, uzależnione, no.
No bo są, tak? Tak jak powiedziałeś, są współuzależnione, więc to nieświadome, więc są w tym. Ale wiesz co, powiem Ci, że w momencie, kiedy wychodzimy z takiego związku i patrzymy na to z boku, to dopiero nam się oczy otwierają, że po prostu tak to było.
No. Tak.
Tak to w ogóle funkcjonuje. Te kłamstwa, te uzależnienia i tak dalej.
Że tak.
I to przepraszanie, bo to też jest przepraszam, przepraszam, już nie będę, a za chwilę po prostu pojawia się ta sama sytuacja.
Tak, przepraszanie.
Tak.
Tak samo nie ma tej silnej woli do niepicia lub ćpania lub innych uzależnień. Bo to nie jest silna wola.
Mhm. Tak.
Bo ta silna wola może się skończyć tym, że potem będę musiał się za tą silną wolę, coś mi się należy, muszę się napić, nie?
Tak.
No także najważniejsze jest to, żeby po prostu przerobić sobie w głowie i Wyjść z tego, nie? Wyjść, starać się i to jest właśnie nieoszukiwanie siebie samego. To jest oszukiwanie siebie samego, taki mechanizm, taka betoniarka, która, nie?
Mhm. Tak. <laughs> No, no, cały czas mieli, mieli, mieli.
Ciągle nie tam mieli, mieli, nie? I wiesz, zapewnianie żony, że od nowego roku nie piję, nie?
Tak. Tak.
Od jutra nie piję, nie?
Mhm.
A takim jednym z najważniejszych takich znaków dla kobiet, kiedy mąż naprawdę już ma problem z alkoholem, to jest to, że jeżeli mąż rano, czy ja sam wiem po sobie, klinujesz alkohol rano, nie?
Mhm.
Czyli pijesz wieczorem, na przykład dany dzień, i rano wstajesz, klinowanie, czyli to jest powielanie, dolewanie sobie na kaca, żeby się leczę, co się zatrułeś.
Mhm. Aha. A, rozumiem. Leczysz się tym, czym się zzułeś. Mhm.
To już się robi problem, nie?
A, okej.
To już jest problem.
Warto mówić o tym, że po prostu jeśli jest się alkoholikiem, czy jakieś uzależnienie mamy, to oczywiście zaczynamy najpierw od tego, żeby naprawić się swoje myślenie, swoje właśnie emocje tutaj, natomiast później warto jest oczyszczać ten organizm od wewnątrz, bo tam też są nasze emocje, tam też są toksyny, które po prostu bardzo dużo przez dłuższy czas po prostu jakby kumulowały się i naprawdę warto sobie to wszystko wyrzucić, prawda?
Tak, Kasia, ja jeszcze mogę dodam to, że warto i nie można się wstydzić leczyć, bo wstydem to jest to właśnie, że nie leczymy się, nie chcemy sobie pomóc, bo będąc ja alkoholikiem, przykładowo, nie brałem sobie tego pod uwagę, że pijąc, jaki ja wstyd przynosiłem, nie tylko w domu, ale poza domem.
Tak. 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 Tak, czyli to jest życie dla ludzi.
No, tak,
Czyli jeżeli przestajemy żyć dla innych, tylko żyjemy dla siebie, to zaczynamy po prostu się naprawiać.
tak. I teraz na przykład, jeżeli
To jest ważne bardzo.
ja nie wstydzę się tego, że się leczę.
Tak, tak.
Cieszę się.
No.
No, a większość ludzi uważa to, że bo gdzie tam będziesz chodził, tam gdzieś, bo wiesz, co powiedzą, nie?
Chowa się. Tak, nie mów nic, nie mów nic. Tak, dokładnie.
A ja w sumie jestem dzisiaj z tego dumny, nie?
Oczywiście.
Że wyszedłem z tego.
Ja uważam, że to jest, że jest duma, że naprawdę.
No.
Kiedyś po prostu uważałam, że jeżeli ktoś jest alkoholikiem i tak dalej, to trzeba trzymać się od niego z daleka, wiesz, to jest tak, wiesz. A dzisiaj nie. Dzisiaj uważam, że ci ludzie, którzy się umieją podnieść i podnieśli się, to są bardzo wartościowymi ludźmi, naprawdę. I to są ludzie, którzy są bardzo silni i ludzie sobie nie zdają sprawy, więc bardzo cenię Twoją siłę, naprawdę.
Tak, tak.
Jeszcze raz gratulacje.
Dziękuję Ci bardzo i chciałbym Ci tu pochwalić jeszcze za tą wspaniałą herbatę.
Dzięki.
U Ciebie zawsze właśnie takie, no można powiedzieć, że wynalazki, ale one są naprawdę tak fajnie dobrane, że smakują, nie?
<laughs> Wynalazki są to. Super.
No.
Dziękuję Ci bardzo. Wszystkiego dobrego. Bądź dzielny.
Tobie też. <laughs> Dziękuję i Tobie też życzę wszystkiego dobrego.
<laughs> Trzymajcie się.
Dziękujemy.
Pozdrawiamy, pa.